Witajcie w dzisiejszym filmie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
<clears throat> Jak widzicie, znowu pada śnieg. Ło, ale to tak pada, że normalnie się robi taka aż zamieć. Dobra. Przymknę tutaj. Trzeba włączyć światełko. O, git. No. Przypomniałem sobie, że nie zrobiłem wczoraj mieszanki, to za chwilę jeszcze polecę po wszystkie składniki i zrobię. To za chwilę się jeszcze widzimy. Ok, dzisiaj zrobiłem <clears throat> trochę mniejszą ilość, ale tak jak teraz mówiłem, tyle tego granulatu na cały taki, no na połowę takiego garnka to jest trochę więcej niż połowa, ale tutaj się tak wydaje. Dobra, ja teraz to wymieszam i widzimy się za chwilę. O, już króliki walą z drzwi normalnie. Dobra, widzimy się za chwilę, bo głodne są już. Dobra, wszystko wymieszane. Teraz tylko pootwierać klatki i ponapełniać. Dobra. Poczekaj. Zaraz ci dam, spokojnie. A, tu mam łopatkę. Najpierw trzeba dać samiczce, bo ona bardzo, bardzo głodna już normalnie. Od początku jak ty... A, trochę tutaj brudno masz. Tylko nie drap. Ty lubisz drapać bardzo. Dobra, jak zjesz, to ci jeszcze dołożę. Masz, jedz. Teraz tu pani numer 2. Przymknę ci, bo ty lubisz się rozciągać, ale bez przesady. I na końcu samiec, który już teraz nie jest taki głodny. O. Dobra.
To było chyba na tyle z karmienia. No. Dobra, pozamykam klatki, otworzę tamtą klatkę i widzimy się za chwilę. Ok, jestem już tutaj u tej samiczki, otworzyłem ją. Trochę sypiemy tak nie za dużo, bo ona tak nie jest za dużo. Zostaw. No i co robisz? No i co robisz? Pytam się, co robisz? Co, łopatka ci się podoba? No, pochwal się. <laughs> Już? Czy jeszcze chcesz pogryźć? Ale ty się tu niebieska wydajesz na tym filmie. Naprawdę. W rzeczywistości nie jest taka niebieska jak na filmie. Serio. Tutaj w rzeczywistości taka bardziej taka podchodząca pod taki ciemny szary. A na filmie w końcu to widać. Dobra. Co? Już? Nie, dobra. Nie będę cię lepiej głaskać, bo jeszcze mi ręka jest potrzebna. Kto by was tu karmił, jakbym nie miał ręki? Kurde. Dobra. Zamknę tutaj. Wody jeszcze ma. Tam jeszcze... O, jeszcze muszę podolewać wody. I dać samcowi tutaj temu siana. Bo już w końcu zmęczył. Ja kolejny raz zjadł. To mu dorzucę jeszcze, nie chcę. Będzie miał chociaż co jeść. Dobra. Do zobaczenia w następnym filmie. Następny film będzie tak jak pewnie zazwyczaj, czyli co 2 dni. Teraz robię filmiki. No. I to chyba na tyle. Pokaż się tutaj jeszcze ostatni raz. Co? A, wiedziałem. Uciekasz. Dobra. Do zobaczenia w następnym filmie.